Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed. Od razu na wstępie chcę wam coś powiedzieć. Pewnie się zastanawiacie, dlaczegoż yy, mieliście w piątek film z Assassina. Ponieważ yy, ostatnio mi się w Assassina bardzo dobrze gra i się go ogólnie bardzo dobrze mi się go nagrywa. Więc postanowiłem, że yy, teraz Assassin będzie się pojawiał trzy razy w tygodniu, nie dwa, tak jak już to było, tak jak to było ostatnio, w ostatnim tygodniu. Yy, czyli będzie się yy, pojawiał w środy, czwartki, zaraz, w środy, piątki i soboty, nie, w środy, piątki i niedzielę, ponieważ mam taką jedną wolną lukę, w którym, w której no nie mam co robić zazwyczaj, więc będzie, będą w piątki też y, filmy.
Chyba właśnie na kogoś
Gdzie ten koleś?
Moje dziecko, niemądrze jest
Ale mam katar, y, od razu już mm, bardzo fajnie jest teraz.
Co ja zrobiłam? Pomocy, błagam, pomocy!
Y, bo, bo od razu chcę powiedzieć, że mm, teraz w dzień, w którym to nagrywam, jest wtorek i tak, y, i tak mi się bardzo dobrze po prostu to nagrywa.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie!
A że mi się to dobrze nagrywa, no to no to postanowiłem to też nagrać, tak, żeby było.
Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Co tu się stało?
A skąd ja mogę wiedzieć, gdzie jest sprawdza?
O co chodzi?
No. Yy, I w dzień, w którym to nagrywam, jest bardzo ładna pogoda. Ale nic z tego, że jest ładna pogoda, jak już się wcześniej trochę, no, zakatarzyłem, więc mogę mówić trochę przez nos. Więc jest okej. Było cięcie. Brat mi wbił w trybie natychmiastowym do pokoju.
Eee, I tak. Eee, teraz sobie pójdziemy zrobić te, ten, ten, a w następnym odcinku myślę, że już zabijemy króla kupców.
On odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
A tych muszę podsłuchać.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Nie mam nadzieję, że nie będzie echa.
Musimy mu się przeciwstawić i odetrzeć go.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem
Dostarczono ostatnie partie.
To dobrze.
biedna.
Upewnij się, że wie, jak ciężko było załatwić taką dostawę.
To tylko wino. Niektórzy bywają chwiejni w swej wierze.
Zdaje się, że wasza święta księga mówi coś na ten temat. Pozostaw ich, niech oni jedzą i cieszą się używaniem i niech zwodzi ich nadzieja. Oni niebawem się dowiedzą i nie zniszczyliśmy żadnego miasta, którego los nie byłby przesądzony.
Co to ma znaczyć?
Nieważne. Wracaj do swych spraw.
Jak sobie życzysz?
Czyli wino będą dostarczali. A ja chyba kojarzę coś, tą akcję z winem potem. Próba niszczenia straganów. Nie będę ich niszczył, ponieważ flagi dla informatora są dużo łatwiejsze. Straganów nie będę niszczył, ponieważ yy, no średnio mi to wychodzi.
Proszę pani, nie.
No, kobito!
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma
Porąbana.
Odejdź.
monetami.
Biega jak popieprzona. A potem jak się na nią wpada, to się zastanawia, ale co ty mi robisz? Prawie mnie zabił.
Przed czym ucieka ten głupiec?
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
Czekajcie. To jest woda, mam nadzieję, że doskoczę.
Nie powinien zachowywać się jakiś powód?
Okej, doskoczyłem. Jest zarąbiście.
On sobie myśli.
U.
Co za głupiec! Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
Dobra.
Znajdziesz to tutaj, jestem tego pewien.
Poza odcinkiem oczywiście sobie standardowo zwiedziłem,
Nie powinien tak pędzić. Nie, nic nie rozumiecie.
jeżeli chodzi o yy, całe miasto. Odkryłem sobie już całe, wszystkie dzielnice i całe miasto sobie ogólnie odkryłem. No weź ty, zawsze na mnie wpadają, a na innych to już nie ma komu. Jak tam ciężko mi było się dostać, jeżeli chodzi o... Tam strasznie ciężko było mi się dostać, jeżeli chodzi o wbicie, bo tam był e, ten... Bo tam był punkt widokowy. Tam ciężko było mi się wbić, bo zawsze spadał. Tak. Pocisz za to życie.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Ty ciulku. No dobra, to się trochę pobijemy. Wow! Co to on taki dobry się ostatnio zrobił?
Dobra, nawet nieźle wchodzą już te kontry. Oczywiście moją myszkę można jak, jak zawsze słychać. Może być słychać. Dostał pizdę pyski. No i a ten jeszcze się podnosi. Olejo. Jeszcze jedna próba. Myślę, że już tego snajpera tam nie będzie. Nie, bo on już go ściągnąłem. Ale dobra. Leć pan, leć, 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 leć. Nie wkurza w Assassinie jedynce, że on tak wolno wchodzi. W następnych częściach to będzie tak zarąbiście szybko wchodził. Mhm. Hmm. Dobra. Flagi dla informatora będą gdzieś tutaj.
Neden böyle koşuyor?
Bylam, bylusiu. Nie gadaj, że to na górze gdzieś.
Birinden kaçıyor olmalı.
Dobra, no to na górze chyba. Bym się wkurzył, gdyby się okazało, że to w ogóle gdzie indziej jest. No strzałka w dół, że niby na dół mam iść, ale okej.
Stój! Nie wolno ci tu przebywać.
فليسأله أحد لماذا يفعل ذلك.
Mhm. Gdzie jest ten informator? Gdzie jest ta flaga?
Kenara çekil.
Nie wiem, może z drugiej strony tam gdzieś jest ten informator. Flaga cała.
ما الذي يجعله يركض هكذا؟
Sorry koleś, prawie cię trąciłem, ale...
سوف يصطدم بشخص ما بهذه السرعة.
Ej, wy serio, bez jaj. Chyba, że jestem głupi. I gdzieś tam za cytadelą tą całą, czy, czy, czymś tą obudową w ogóle to jest. Tak, przez ścianę sobie wszedłem. Mają to ewidentnie.
هل تحتاج شيئا ما؟
Sorry, koleś. Gdzie ten koleś, no? Przecież zaraz wkurzę chyba. jedenaście metrów. Nie, na dół. Ej, serio, gdzie ten koleś jest? Bo się okaże, że go minąłem, ale... Serio, bez jaj. Widzicie go gdzieś? Tak, mi na pewno teraz powiecie. Chyba, że tam gdzieś czeka sobie, poczekajcie. A koleś tu podejdzie? Tak, cenne minuty tracicie. Dead body. A tu jesteś.
Mogłem się domyślić. Dobra, panie.
Pokój z tobą. Przypuszczam, że potrzebujesz informacji o mieście. W tej chwili nie mam czasu. Muszę znaleźć flagi, które skradziono z naszej skrytki w Damaszku, w dzielnicy bogaczy. Nie wytrzymuję jednak tego upału. Byłbyś uprzejmy mi pomóc?
Upał.
Przynieś mi je, a pomogę ci, jak tylko będę mógł.
Mam trzy minuty, ale to, jak daleko te flagi są? Dobra, jedna flaga. O, no nie, po nią...
Chyba jesteś ślepy!
Gdzie, gdzie to jest? Gdzie reszta? Gdzie reszta? Poczekajcie, nie tędy, nie tędy. Kolejna.
سوف يؤذي نفسه هذا.
Kolejna. Naprawdę nie mógł sobie jej pozbierać sam, tak? Tylko mnie musiał w to angażować. Jednego z najlepszych asasynów, ale dobra, dobra. On, jak to już mówił ten Al-Mualim, tak? Że ta informacja, którą samemu zdobędziemy, jest cenniejsza od tej, którą dostaniemy na tacy. I, i, co, I coś chyba takiego mówił. Ale to nieważne, nieważne. Teraz sobie pozbieramy flagi. pięć na dwadzieścia. Dobra, następna flaga. Gdzie jest następna? Następna jest gdzieś tutaj. Dobra, poczekajcie panowie. I panie. Many dyby jabada.
يسأله أحد لماذا يفعل ذلك؟
Po chińsku coś pieprzy. No dobra, następna była tutaj. Następna jest... Dobra, złaź koleś już stąd. Na górze pewnie.
Co za głupie!
Nie mógł sobie inaczej porozstawiać, prawda? Ale jak się będzie zbierało tak po kolei, to będzie dużo łatwiej. Ale nieważne.
Oszalał, niech Bóg ma go w opiece.
Wiecie, skąd mi się ta muzyka kojarzy?
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
Z muzyką, jak pamiętacie pewnie, może pamiętacie, może też w to graliście. Yy, jak była gra The Mummy Online, prawda? Na takiej stronie była gra. I taka muzyczka była, jak się bił, bi, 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 biliśmy się z takimi bossami. Dobrze to mówię? Chyba tak, ale dobra. No panie, masz minutę pięćdziesiąt dziewięć sekund, a tu koleś zamiast lecieć, to ten co robi? Dużo straciłem czasu w tej twierdzy. Zejdź pan. Gdzie to jest? Pyk, pyk, pyk. dziewiętnaście na dwadzieścia, gdzie jest dwudziesta? Ej, nie ma dwudziestej flagi.
Oj, nie zdążymy. Mówię wam, co ewidentnie nie zdążymy. Najwyżej będziemy to powtarzać, no. Bywa.
Co ten głupiec robi?
Dobra. Chyba będziemy już to powtarzać, bo... Sorry, panie. osiemnaście sekund, no.
Chcesz czegoś?
Hmm. No nie wyszło mi, ominąłem flagę, której, która gdzieś jest na górze. Dobra, lecimy jeszcze raz do tego kolesia, bo... Teraz już przynajmniej wiem, gdzie są te flagi i będzie mi łatwiej przynajmniej.
هل هو
Birinden kaçıyor olmalı.
No dobra, nie odskakuj, koleś.
يفر من شخص؟
Zero. Muszę od nowa zacząć wspomnienie. Czy mogłem tu wyjść?
هل تريد قول شيء ما؟
Dobra, F i lecimy. Czekajcie, na, pierwsza flaga jest tutaj. Potem idziemy po kolei. Następna flaga jest tutaj gdzieś na... Tu, o tutaj, czekajcie. No suń pan.
هل هناك سبب يمكن
Nie słyszałeś mnie za pierwszym razem? Uważaj, co robisz!
Gadają w różnych językach. Dobra, i teraz nam już szybciej zdecydowanie pójdzie. No bo, no bo ponieważ, gdyż, dlategoż, iż, rzeż... Mm, no, że po prostu... Czekajcie. Po prostu teraz będziemy mieli, myślę, łatwiej. Nazul, Alahuhul. Niektórzy naprawdę mają tutaj takie śmieszne nazwy.
Co on robi?
Sorun çıkartacak.
Jeśli tak można powiedzieć.
Zawróć w tej chwili!
No dobra, zawróciłem. Please, żeby się mi, mi, mnie nie uczepili. No troszkę.
Oszalał?
Ale to nie twoja sprawa, panie. Widzicie? I teraz nam dużo szybciej poszło, ponieważ już wiedziałem, gdzie, gdzie wszystkie flagi się znajdują. Ale tak se nie mógł sam przebiec. Dla niego za dużo, sorry.
ما الذي يجعله يركض هكذا؟
Dziękuję. Rafik ucieszy się z odzyskania flag. Może ten strzępek informacji będzie ci pomocny. Abul zaprosił mnie na jedno ze swych wystawnych przyjęć. Zauważyłem, że łatwo się wspiąć na fontannę pośrodku pałacu króla kupców. Mądrze wykorzystaj tę informację. A teraz wybacz, ale muszę już iść.
Na fontannę? Czyli coś tam będzie, że jeżeli będziemy musieli to, u tego króla kupców coś robić, albo uciekać, albo go gonić, e, to będziemy musieli, to będzie łatwiej go jakoś wspiąć na fontannę, czy coś na ten styl, prawda?
Ne istiyorsun?
Ja chcę iść, iść stąd. Nie, czekaj, pan, nie tędy. <clears throat> Tędyk. Ale widzę, że mogłem sobie po prostu wyj- wyjść.
Kenara çekil.
Ale nieważne. Albo nie będę mógł sobie wyjść. O, tak.
Ne yapıyor bu aptal?
W Damaszku, by mogli porzucić zmartwienia i zaznać przyjemności. Może czasy są ponure, lecz dzięki niemu nasze wieczory pełne są światła. Nie ma nikogo hojniejszego od Abul Nukuda.
Bulnukud.
Każdego tygodnia otwiera swe podwoje dla mieszkańców Damaszku, by mogli porzucić zmartwienia i zaznać przyjemności.
Ciekawe, ile mu płaci.
Może czasy są ponure, lecz dzięki niemu nasze wieczory pełne są światła.
Mhm.
Król kupców dba o wszystkich. Nie żąda nic w zamian. Niech jego hojność będzie przykładem dla nas wszystkich. Wszyscy powinni go naśladować.
Wow, wow, wow. O! Łoho, jak w K S W. Pizda, pizda mu w łeb. Prosto, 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 co się będziesz nim pieprzył.
Będę mówił, będę mówił. Nie mam ochoty za niego ginąć. Jego złoto nie jest warte życia.
Mądry wybór.
Czego chcesz?
Mam sprawę do króla kupców.
Ha! Powodzenia! Rzadko kiedy opuszcza swoje komnaty.
Dlaczego? Boi się?
To nie strach, lecz nienawiść. Nienawidzi samego siebie prawie tak bardzo, jak tych, którym podobno służy. Ze wstydu zamyka się w swoich komnatach.
Nie może się ukrywać wiecznie.
Nie. Na tych swoich przyjęciach wychodzi przemówić, popatrzeć z góry na ludzi. Może pragnie jakiegoś poczucia przynależności, nawet słabego.
Co jest z nim nie tak, że się tak ukrywa?
Zobaczysz. Teraz puść mnie.
Mam cię puścić, żebyś mógł mu powiedzieć, co zamierzam?
Nie powiem ani słowa.
Masz rację.
No nie wiem, dlaczego go zabiję.
Już nie pozwólcie mu uciec!
أنت تتبع طريق الضلال.
Ale paparuchy zasrane.
Nigdy nie uciekniesz!
Jak nie ucieknę nigdy, jak, jak już wam uciekam, a wy co?
Jak mogliśmy go zgubić?
Jak mogliście go zgubić? No pewnie, że mogliście. A mówiliście, nie uciekniesz, no, no nie! Gówno, prawda? Ciulki. Ciulki, ogórki.
Co za
I tak, kurwa, no i tak.
Burada işimiz bitti gitmiş.
لا نستطيع العثور عليه في أي مكان.
Po prostu
Dobra, tab. Ile mamy wykonanych? Wróć do kierownika biura. Ponieważ mamy siedemnaście minut, to jeszcze ocalimy sobie kilku mieszkańców i dopiero wtedy yy, wezmę się za Abulnukul. No, nieważne.
Chcę dociągnąć do jakichś dwudziestu. Albo wiecie co, mamy siedemnaście minut. To się jeszcze zajmiemy misjami przecież, tak? Chcę dociągnąć do dwudziestu pięciu minut, nagrałem czterdziestominutowy film
Odejdź albo cię zmuszę.
z Far Cry trójki. A podzieliłem go na dwie części, na dwa party. Można tak powiedzieć.
O co chodzi?
O co chodzi? O to gówno. Nie wiem. Nie, kiedyś było coś takiego, że o co chodzi, a to tam się odpowiadało coś, ale nie pamiętam co. Ja mam zbyt krótką pamięć.
Chodźcie ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Co się pan?
Może to cię zainteresuje, nie? Chodź zobaczyć, co mam!
Kogoś tu będzie mieć. O, widzisz, namierz cel.
Dobrze, że przybyłeś.
To zaszczyt móc służyć. Czego potrzebujesz?
List, który ci dałem, musi zostać dostarczony do obozu Salah al-Dina. Odszukaj tego, którego zowią Hishamem. On będzie mógł ci pomóc. Nie mów o tym nikomu innemu.
Nikt nie dowie się o mej misji.
W takim razie spotkanie dobiegło końca.
No poza mną. Smurzynka? Tak murzynka wygląda.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy. Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Zejdź mi z oczu!
Ktoś go okradł. Ciekawe kto. Ale oni są mało inteligentni. Tempaki. Myślę, że wykonamy sobie wszystkie misje. Kiedyś mi nie szły te wszystkie misje, dlatego że no, byłem mało ogarnięty. Zresztą, jeżeli chodzi o moje ogarnięcie, to mało się zmieniło. Ale nieważne, nieważne.
Błagam, panie, umieram z głodu.
Oczywiście jakby coś, jak ja mówię na przykład, że zostało siedemnaście minut, a wam by coś nie pasowało, to może nie pasować, bo chyba za późno stoper włączyłem. Ale, ale nieważne, nieważne. Na telefonie sobie stoper włączyłem, ale...
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Dobra, koleś, koleś. Zbyt wiele rzeczy. No to oddaj biednym, a nie chwal się tym.
Czego ci trzeba? Jestem tego pewien.
Ja też się chwalić potrafię.
Czy nie mam racji?
Coś tu kojarzę tą misję, że koleś tutaj stał, ale nie. Trzy minuty znowu.
Altairze, przyjacielu, bracie, minęło tyle czasu.
<coughs> Przepraszam.
Słyszałeś coś nowego o Adze, od kiedy odeszła? Nie? Szkoda.
Nawet nie zdążył odpowiedzieć, to nie?
Na pewno kiedyś ją odnajdziesz.
Szkoda.
Słyszałem, że Abul Nukud ma pióro na czubku głowy. Może mógłbym ci pomóc, lecz czeka na mnie zadanie. Mam cztery cele, które muszę zlikwidować przed południem. Zrobimy to razem, jak za starych, dobrych czasów? Dwa dla ciebie, dwa dla mnie. To osobiści strażnicy Abula Nukuda, szybko ich dostrzeżesz.
Spoko, czyli razem go zabijemy.
Nie, tutaj są. Te cele gdzieś w pobliżu. Tam gdzieś są. Czekaj, to ja mam wszystkie cztery zabić, czy dwa?
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Bo, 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 bo nie ogarniam. Tak.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Drzazga.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Czekajcie, tab. Kolejny koleś jest y, tutaj.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Tylko żeby się mnie... Tylko dobrze, że, mnie, że się nie mnie, że się mnie nie uczepili.
Błagam was, błagam tylko o parę monet.
Leć pan. Kolejny koleś jest. Gdzie jest kolejny koleś? Y, bum, bum. A nie, to już tyle.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Gdzie jest ten koleś? Gdzie jest ten koleś? Tutaj.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Tutaj. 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 Dobrze.
Czy to nie wspaniałe? Tak jak w Alep, pamiętasz? Oto co znalazłem przy jednym z ludzi króla kupców. To chyba plan rozmieszczenia straży. Z pewnością przyda ci się w twej misji. Zajrzyj do mnie, kiedy tylko zawitasz do Damaszku. Wiesz, że moje drzwi zawsze stoją przed tobą otworem. Pokój z tobą, przyjacielu.
To my nie jesteśmy w Damaszku?
Nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Bo nie ogarniam, czekajcie. To jest biuro. Gdzie my mamy kolejną misję? Brum, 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 brum. Jedna jest tutaj. Jest chyba tyle. Ostatnia? E, tak. Mam ile? dwadzieścia dwie minuty.
Zrobi komuś krzywdę.
dwieście metrów mam.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
To nie wiem, może cięcie zrobię, jak tam już będę dochodził. Zamknij się, koleś. Kurwa. Pojebany. A chuj cię to obchodzi, co ja robię. Tak, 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 tak. Czk, czk. Mmm, oh yeah. No ty pipko. Jeszcze zleciałeś na murzynkę jakąś. No i co z tego ma to w dupie, ważne, że mi się nic nie stało.
Mogło mi się coś stać. Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Wspomógłbym cię, gdybyś nie mówiła tego z wyrzutem. Ty dziw, dziwo jedno.
Boli!
Ze strona Szmajuro.
Przestań, proszę! Proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Ty Boże. Idź zarób sobie, a nie żebrasz.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
Gdybyś chciała, to byś se zarobiła, a nie. W pośredniaku byłaś? Nie.
Spójrz, nie zawiedziesz się.
Powiedziałbym, na jakiej ulicy jest pośredniak, ale gdybym wiedział, bo... <laughs> Uuuu, jak pierdolnięta, kurwa. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Dokąd on pobiegł?
Podoba ci się?
Dobra, już doszedłem tutaj. dwadzieścia metrów jestem od koleśka i idziemy do informatora.
Zaczekaj chwilę, Altairze. Mam do ciebie niecodzienną prośbę, lecz może zechcesz mi pomóc.
Przepraszam.
Wiem, że zamierzasz zabić króla kupców, ale w mieście jest więcej podobnych okrutników. Kilku sklepikarzy w tej dzielnicy zaczęło sprzedawać zepsute mięso. Jest tanie i nie obchodzi ich, o jakie przyprawia ludzi choroby. Przez nie zginęło już kilkoro dzieci.
O ty chuju.
Nie powinniśmy dalej pozwalać na tę niesprawiedliwość.
Oj, zabiję tego fiuta.
Czy zechcesz położyć temu kres?
Nie żyje za dzieci, kurwa, będzie dzie- na dzieci. Dzieci przez niego zginęły, chuj jeden. Dobra, cel informatora. Mam nadzieję, że zniszczenie tego straganu mi się uda. Nie tak jak reszta. Zaraz przycisk jeden i shift.
Uważaj, co robisz!
Fajnie, że to jest koniec mojego życia, ale poczekaj no. No panie! Bo co, bo zniszczyłem stragan, to koniec mojego życia, tak? What the fuck, co on kurka wódka zrobił? O luju.
Przygotowanie jest podstawą sukcesu. Oczyść.
Gdzie ten koleś?
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Naprawdę muszę iść do niego znowu. Kolejne cięcie.
To musiało boleć.
Nie możesz tak robić, kiedy tylko
Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Przychodzisz we właściwe miejsce! Nie ma lepszego kupca!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Nie masz po co tu być! Odejdź! Giń, złodzieju!
Proszę pani, macie trochę pieniędzy. Ciekawe, co go wystraszyło. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Zrobisz sobie krzywdę.
Dobra. Jest, jesteśmy już. Ja w ogóle nie wiem, jak on szybko mi tak mógł ściągnąć całe H P. F, F, F.
Zaczekaj chwilę, Altairze. Mam dość niecodzienną prośbę, lecz może zechcesz mi pomóc. Wiem, że zamierzasz zabić króla kupców, ale w mieście jest więcej podobnych okrutników. Kilku sklepikarzy w tej dzielnicy zaczęło sprzedawać zepsute mięso. Jest tanie i nie obchodzi ich, o jakie przyprawia ludzi choroby. Przez nie zginęło już kilkoro dzieci. Nie powinniśmy dalej pozwalać na tę niesprawiedliwość. Czy zechcesz położyć temu kres?
Nawet nie odpowiedział, ale okej, okej. Nieważne.
Sorry, koleś.
Irytujesz mnie!
No panie, zamiast przeskakiwać, to weź pan tego kolesia za szmaty. Suń się. Dobra, nie mogę już pozwolić, żeby mnie tłukli. Bo ja nie wiem, jak wtedy oni mnie tak szybko ściągnęli. Dobra, kontra weszła. Prosto w brzuniu, ale, ale ten koleś mi zabrał w pizdu chapca. Nie wiem, co on ma, kurde, za miecz, ja pieprzę. Bo jaką ma pizdę w łapie. Dobra, zdychaj pan. Jeszcze dochodzą, no. A spieprzaj pan. Kogoś. Właśnie strażę zabiłem, więc... Sam jesteś niewierny, ty. Naprawdę muszę poczekać, aż się tu wszystko uspokoi, tak? No ja pieprzę, nie. Ja chyba muszę to ewidentnie od początku zacząć. Nie. Wiecie co? Zrobię magiczną rzecz. Ping! Wiecie co? Może ja tego nie będę robił na odcinku, bo zrobię to poza odcinkiem, dlatego że y, to jest trochę ciężkie.
Wejdź na wysoki budynek, aby obejrzeć otoczenie z lepszej.
Trochę ciężkie. A więc na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siemanko.